O Jezu, ale chce mi się do toalety. Szybko, szybko, gdzie ona? A, już wiem. Jestem gapa jedna. Włażę, szybko. Szybko włażę. Zapomniałam. Bro, o papierze zapomniałam. O papierze, o papierze. O, już mam papier, okej. Szybko. Szybko. O nie, no nie. To nie papier, to kurna ręcznik. Idę po papier. No w końcu mam papier. Okej, idę. Idę do toalety i się zamykam. Okej, jestem już zamknięta. Sprawy załatwione, idę już. Okej. Zjem sobie jabłuszko. No. O nie, znowu mi się chce srać. O nie, szybko, do kibla. Dobra. To moją ulubioną piosenkę. Toaletowe sprawy, trzeba kupę robić, hej. A gdy mam sraczkę, to muszę lecieć, hej. Ha, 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 sraczkę wielką teraz mam. Pa, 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 sraczkę wielką teraz mam. Pa, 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 sraczkę wielką teraz mam. Pa, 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 sraczkę wielką teraz mam. Bo zjadłam nieświeże jabłuszko. O, o, już w końcu. Schodzę na dół. I czekam kogoś. Czy ktoś będzie do hotelu? O Jezu, no tak, zapomniałam. Hotel będzie jutro otwarty. Dobra, idę się przespać. Zamykam drzwi.
A jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subika. I komentarz. Bym poprosiła. Komentarze. Serduszkuję. Więc pa!